Cześć, z tej strony B123, witam was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Lore. I dziś przyjrzymy się bohaterce, która nosi imię Alleria Swiftwind. Jest to bohaterka, która występuje aż w trzech częściach gry Kingdom Rush. Pierwszy raz widzimy ją, spotykamy w Kingdom Rush 1, gdzie jest bohaterką darmową i drugim bohaterem, którego można zdobyć. Występuje też ona w Kingdom Rush Origins, gdzie jest takim pobocznym, drugorzędnym bohaterem, a także w Kingdom Rush Vengance, gdzie jest takim pomniejszym antagonistą. Także tej bohaterce dzisiaj się przyjrzymy i będą zmiany. Jeżeli będą wspominane jakieś inne postaci z lore bądź lore Kingdoma bądź innego uniwersum, będą one też pokazywane. No i też pojawiły się napisy do każdej z kategorii. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Także, żeby ten odcinek ulepszyć, może w przyszłych odcinkach będą jeszcze inne ulepszenia, bo tam padła propozycja, by jeszcze może w tle leciała dodatkowa muzyka z Kingdoma, nad tym też można popracować. Myślę, czemu nie. I jeszcze jakaś była propozycja, której na chwilę obecną nie pamiętam, ale też będę próbował ją wprowadzić. Także zobaczymy, jak wyjdzie, <clears throat> czy będzie duża różnica tego odcinka i kolejnego, a z tymi poprzednimi. Dobra, także zaczniemy standardowo od opisu. Później będą moce, historia i tam jeszcze dodatkowe opisy z lore. I na koniec ciekawostki, a jeszcze po tej właściwej części odcinka dla zainteresowanych omówię wyniki ankiety. Także to by było na tyle. I co, przejdźmy do opisu bohaterki. <clears throat> A więc jeżeli chodzi o opis, Alleria jest strażnikiem, typowym strażnikiem leśnych elfów. Jej strój jest cały zielony, w kolorze zielonym, taki, który kojarzy się akurat właśnie z takimi leśnymi elfami. Posiada ona też blond włosy i posługuje się drewnianym łukiem. Dodatkowo, jeżeli chodzi o takie cechy charakterystyczne tej bohaterki, towarzyszy jej żbik, no tak jest opisywany ten duży kot. Kiedyś spotykałem się, że któryś z graczy Kingdoma, bądź też gdzieś indziej było opisywane, że jest to ryś, natomiast to, że jest to jakiś żbik czy coś, to jest bardziej realne, ponieważ no ryś wygląda zdecydowanie inaczej. Znaczy no niby żbik też, ale już jest to bardziej prawdopodobne niżeli ryś. No jakby nie zwać tego kota, jest to po prostu duży kot, który towarzyszy naszej bohaterce i pomaga jej.
I też nosi ona skórzane brązowe buty, jeżeli można by coś było dodać do wyglądu. Natomiast no, strój generalnie jest jednolity, jest w tym samym kolorze <clears throat> prawie każdy element. Także tutaj nie ma co też się dużo rozwodzić nad tym. Przejdźmy teraz do mocy tej bohaterki i pierwszą zdolnością jest multishot, czyli właśnie taki <clears throat> wiele, wiele strzał, tak? Alleria właśnie wystrzeliwuje wtedy wiele strzał, by trafić wielu wrogów. Jeżeli wróg jest jedynym wrogiem w zasięgu Allerii, obrażenia nadal będą liczone jako wielokrotność pojedynczych strzał. Tak to działa. A także tutaj taka zdolność obszarowa, potrafiąca eliminować sporą ilość wrogów. Także naprawdę fajna zdolność. Kolejną zdolnością natomiast jest Zew Natury, gdzie Alleria, stukając w ziemię, przywołuje swojego żbika do walki z wrogiem. Jest oczywiście duży kot, który walczy w zwarciu. Nie ma on żadnych specjalnych zdolności, czy też zdolności dystansowych. I podąża on <clears throat> za Allerią na polu bitwy. No i Alleria ma tylko te dwie zdolności. Czyli mamy tą jedną taką dystansową, a zarazem będącą atakiem obszarowym, mocą obszarową. I też drugą, będącą przywołaniem jednostki, przywołaniem sojusznika i taką zdolnością pomagającą przy walce w zwarciu. No i teraz możemy przejść do historii bohaterki, a także różnych opisów z lore związanych z tą postacią. Młoda Alleria pojawia się w Kingdom Rush Origins. Tak, zaczynamy chronologicznie od Kingdom Rush Origins, gdzie wydarzenia mamy najwcześniejsze takie, te, które działy się najdawniej. No i tak. Okazuje się tam, że jest córką królowej elfów, a także ostatnią z rodu Elin. Występuje w ogrodach królewskich, gdzie jest drugorzędnym bohaterem. I właśnie jeżeli chodzi o grę, no to zablokowana jest na trzecim poziomie i nie może więcej expić, nie może zdobywać większej ilości doświadczenia. I tam posługuje się też swoim atakiem tym, że może tą serię strzał wystrzelić, a także towarzyszy jej żbik. Z tą różnicą, że jest tam malutkim kociakiem, bo nie urósł i nie może blokować wrogów, po prostu jej towarzyszy taki bardziej element dekoracyjny, niżeli pomoc faktyczna. Kolejne wystąpienie Allerii ma miejsce w Griffon Point, gdzie strzela do wrogów z punktu obserwacyjnego na szczycie kopca jaskini, a tak, ale generalnie nie bierze takiego czynnego udziału w bitwie, że walczy tam na dole w zwarciu, jest takim bardziej dowódcą, a także dodatkowym wsparciem.
Następnie opuszcza tą krainę i udaje się do Linerii, by szukać pomocy w walce z Twilight Elfami, elfami Zmierzchu, mrocznymi elfami. No i przypuszcza się, że wtedy właśnie zdecydowała się pozostać w Linerii i w konsekwencji mamy jej obecność w pierwszej części gry. I z racji, że w pierwszej części gry też mamy inne elfy, mamy tą wieżyczkę ze strażnikami. Chociaż to chyba byli ludzie, ale też może i jakaś część rodaków Allerii również podążyła jej śladami, no bo na pewno taka bohaterka raczej bez obstawy się nie ruszyła. Jeżeli chodzi o jej opis, jest opisywana następująco. Cicha jak noc, lekka jak piórko i zabójczo piękna. Zbyt wielu zginęło od jej czarującego spojrzenia. No i właśnie jest opisywana jako bohaterka potrafiąca się przemieszczać bezszelestnie, a także jako skuteczny zabójca, skutecznie eliminująca wrogów. Dodatkowo jest też opisywane to, że kiedy nie kupuje peleryny na nowy sezon, ani nie głaszcze dzikich żbików, można ją znaleźć w lesie, przekłuwającą głowy goblinów, jakby były piankami. Także tutaj <clears throat> jest prawdziwym postrachem wśród swoich wrogów. Tak jest opisywana. No i też przejdźmy do najpóźniejszej historii tej bohaterki, czyli tego, co miało miejsce w Kingdom Rush Vengeance. Tam Alleria Swiftwind, jak już wspomniałem na początku, jest wrogiem i spotykamy ją w Silver Oak Outpost, gdzie właśnie mamy też takie jednostki elfów, co świadczy właśnie o tym, że elfowie jednak jakoś trafili, tak jak już zacząłem mówić, do Linerii też i trochę może ich populacja nawet wzrosła. <clears throat> Bądź też Alleria spotkała jakiś inny, podobny rasę czy podrasę elfów. Natomiast niestety i tak zostali oni pokonani przez Weznana, a sama bohaterka zostaje schwytana przez wojska Mrocznego Czarnoksiężnika. Natomiast co do samego poziomu, na którym ją spotykamy, pojawia się ona na samym początku, gdzie jedzie na grzbiecie swojego żbika w taki sam sposób jak Strażnicy Księżyca, te Sentinele z Kingdom Rush Origins. Szydzi z wojsk Weznana, z dowódców Weznana. No i Alleria nie bierze takiego też specjalnego udziału w bitwie. Stara się zaskoczyć jakoś wroga. Pojawia się i znika w różnych momentach bitwy.
Strzelając do żołnierzy, przywołując elfich strażników i próbując coś działać, no ale ostatecznie te próby nic nie dają, ponieważ i tak elfy zostają pokonane. Sama Alleria nie ginie, natomiast zostaje właśnie schwytana przez armię Weznana, tak jak Magnus Spellbane w kolejnych levelach. Bo część właśnie wrogów tych takich potężniejszych Weznan i jego armia schwytali, nie zabijali ich. Także tak to wygląda. No i przejdźmy do ciekawostek na temat tej bohaterki. No i pierwszą ciekawostką jest to, że w lore Eridana ujawniono to, że kocha on Allerię. Nie wiadomo jednak, czy Alleria odwzajemnia jego uczucia, a także czy jest w ogóle świadoma tego, że Eridan ją kocha. Także tutaj mamy taki wątek miłości, no, niespełnionej pomiędzy bohaterami. Eridan to oczywiście elficki bohater z Kingdom Rush Origins, o którym też będzie odcinek, a nawet mogę zdradzić, że będzie to kolejny odcinek w ramach takiego bonusu, ponieważ w samym, szukając informacji na temat Eridana, tam jeszcze więcej było informacji na temat jego możliwych powiązań z Allerią Swiftwind. Także myślę, że to będzie dobry odcinek jako kolejny, bo w sumie są one niejako powiązane. No i właśnie Eridan to ten elficki bohater, również strażnik, również łucznik, również bardzo dobry wojownik elfów. No i właśnie tak jak już wspomniałem wcześniej, bohater z Kingdom Rush Origins. Prawdopodobnie imię naszej bohaterki, czyli Alleria, pochodzi od Allerii Windrunner, czyli postaci z serii Warcraft. Oczywiście wyprodukowanej przez firmę, stworzonej przez firmę Blizzard. No, tak jak mówiłem w wielu poprzednich odcinkach, Kingdom odnosi się do wielu innych uniwersów, filmów, książek, seriali czy też gier. No jest to bardzo możliwe, że tutaj imię Allerii nawiązuje bezpośrednio do Allerii Windrunner. Nawet bohaterki są podobne. Obie są elfkami, obie posługują się łukiem. No i królestwo elfów z Warcrafta, czyli Quel'Thalas, też było położone w takim lesie. Także jest to bardzo dużo nawiązań i podobieństw między tymi bohaterkami. Także no myślę, że tak jest. W chwili obecnej Alleria jest jedynym bohaterem, który pojawia się w aż trzech grach Kingdom Rush, a Frontiers jest z kolei jedyną grą, w której jej nie ma.
Tutaj właśnie mamy nacisk na to, że bohaterem, ponieważ jeżeli chodzi o złoczyńców, no to pamiętamy, że w odcinku o Weznanie wspominałem o tym, że Vez'nan pojawia się albo jest wspominany w każdej z gier, no bo w Origins jest dobry, jeszcze, teoretycznie, we Frontiers jest wspominany i jest tam Lord Malagar, czyli jego uczeń. W Kingdom Rush 1 jest głównym antagonistą, a w Kingdom Rush Vengance jest głównym protagonistą. Natomiast no po prostu mści się tam na swoich wrogach, nadal jest jako ten złoczyńca, tak? Nie jest bohaterem, nie jest obrońcą Linerii. No i później, jak dobrze pamiętam, też pojawia się w tym Legend of Kingdom Rush. Kolejne ciekawostki, w sumie do tego, do czego was przyzwyczaiłem, będą dotyczyły kwestii, słów wypowiadanych przez naszą bohaterkę. I pierwszą taką kwestią jest daj mi cel, z angielskiego give me a target. I jest to cytat postaci Varusa z gry League of Legends. Pewno znanej każdemu. Lola raczej większość graczy kojarzy. I jest to cytat jednej z postaci z tej gry. No i przejdźmy do kolejnej ciekawostki dotyczącej kolejnej kwestii. Kolejną kwestią jest: jeśli to krwawi, mogę to zabić. If it bleeds, I can kill it. I jest to kwestia wypowiadana przez postać Dutcha w filmie Predator. Następną kwestią, która ma swoją ciekawostkę powiązaną z... No tak. Kolejna kwestia właśnie taka, z którą mamy powiązaną ciekawostkę, to spokojny i ostrożny. Calm and careful. I jest to kwestia wypowiadana przez Robina w wersji Robina Hooda z 2010 roku. Także w takim no, nowszym filmie można powiedzieć jednak, bo niektóre filmy o takich legendarnych różnych bohaterach są dość stare, natomiast 2010 to jeszcze nie tak źle, sprzed no niecałych 13 lat. Mamy jednak dopiero początek 2023 roku. No i kolejna kwestia, to w sumie chyba najsłynniejsza kwestia Allerii Swiftwind i taka najbardziej kojarzona z tą bohaterką, przynajmniej moim zdaniem, no bo zawsze mi się kojarzyło z tą bohaterką i bardzo często ona tą kwestię wypowiada też podczas samej rozgrywki, a mianowicie jest to kwestia szybko jak wiatr, czyli w angielskiej wersji Swift like the wind. I odnosi się to właśnie do chińskich cytatów. Jest to wers ze sztuki wojny Sun Tzu.
I jest tam cytat, który mówi, że niech wasza szybkość będzie jak wiatr, wasza zwartość jak las. W napadach i plądrowaniu bądźcie jak ogień, bądźcie trudni do rozpoznawania jak cień, bądźcie nieruchomi jak góra i poruszajcie się szybko jak błyskawica. Także takie mamy tam zdanie. No i właśnie Alleria jest szybka niczym wiatr i stąd pochodzi pewnie jej też nazwisko Swiftwind, czyli taki szybki wiatr. No, mieszka w lesie, więc to też może mieć to jakieś powiązanie. No, jest bardzo trudna do rozpoznawania. Jest jak cień, który przemieszcza się po tym lesie, zaskakuje wrogów i później znika. I nikt nie wie, co się stało, tak? No ja lubiłem, szczerze mówiąc, grać tą bohaterką nawet. Jak grałem w Kingdoma 1, to wiele poziomów przeszedłem z jej pomocą. Natomiast no, wiele osób narzeka, że jednak jest ona cienka. To zależy od preferencji, czy ktoś lubi grać łucznikami, czy ktoś nie, też pewnie. No to taka na koniec moje osobiste spostrzeżenie. To, co chciałem dodać. Ciekawostek już więcej dla Was nie mam. Natomiast jeżeli ktoś jest zainteresowany, to przejdziemy jeszcze do omówienia ankiety. No trochę spoilerów związanych z kolejnymi odcinkami dałem, no bo wiecie już, że kolejny odcinek będzie dotyczył Eridana. Natomiast nie mówiłem, ile on tam zdobył procent w ankiecie, ile Alleria, ile pozostali jeszcze dwaj bohaterowie, których tam dałem. Natomiast jak ktoś jest zainteresowany, to właśnie zapraszam do omówienia tego. Natomiast jeżeli ktoś był na tą właściwą część, no to serdecznie dziękuję za wysłuchanie mnie, za obejrzenie. No dawno w sumie nie nagrywałem tego lore. Była trochę przerwa tych odcinków, teraz trzeba wrócić do formy. Trzeba ponagrywać trochę odcinków, żeby znowu wejść na te właściwe tory w tym nagrywaniu, bo już fajnie szło. Fajnie mi się to nagrywało tak mega luźno, teraz tak dawno nie przygotowywałem sobie tych skryptów i musiałem to... Mam nadzieję, że odcinek o Eridanie wyjdzie jeszcze lepiej. No, nie mówię, że ten wyszedł źle, natomiast, bo dodałem te nowe rzeczy, nie? No, natomiast uważam, że zawsze może być lepiej. No i co? Także serdecznie dziękuję za wysłuchanie mnie, a teraz dla zainteresowanych przechodzę do ankiety. Ankieta wygląda następująco. Eridan uzyskał 30% głosów, także całkiem sporo, całkiem nieźle. Xin 15, Arivan, czyli brat Eridana, uzyskał 9%, natomiast właśnie Alleria zwyciężyła zdecydowanie 46%. Na początku miała tych procent więcej, natomiast jak później więcej osób zagłosowało, to trochę poszło głosów na Eridana, jakieś chyba na Xina właśnie.
Także tak się to rozłożyło. No teraz postaram się dużo nagrać odcinków Kingdom Rush i innych serii na zapas, ponieważ no w kolejnych tygodniach już nie będę miał tyle czasu. Teraz jeszcze chwilowo mam wolne, natomiast właśnie w kolejnych dniach już nie będzie tak kolorowo. No cóż, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i słyszymy się w kolejnym, który będzie dotyczył Eridana i pojawi się niebawem na kanale. Także trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!